Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na cotygodniowy odcinek Motodziennika. Jeżeli słyszą Państwo delikatne buczenie w tle, to nie tylko wiatr, ale to może też być agregat prądotwórczy. Jeżeli w trakcie felietonów też Państwo coś takiego usłyszą, no to może być to agregat prądotwórczy, dlatego że być może mam już prąd, być może nie, no ale motodziennik trzeba zrobić. Tyle tytułem wstępu, zapraszam na program, a zaczniemy oczywiście od przejrzenia ogłoszeń, bo być może trafimy jakiś fajny samochód w przyzwoitej cenie.
Trzy propozycje mamy dla Państwa dzisiaj, a zaczniemy od auta podesłanego przez pana Tomka. To Citroen C4 drugiej generacji z 2011 roku. W skrócie, polski salon, auto bezwypadkowe, serwisowane, od nowości w rodzinie. Niewielki udokumentowany przebieg 80 tysięcy kilometrów, cena to 33,5 tysiąca złotych. A od siebie dodam, że to bardzo niedoceniona konstrukcja. Jedno z lepszych francuskich aut kompaktowych. Dobrze wykonane, wyciszone, bardzo przyjemnie jeżdżące, z akcentem na wygodę. Konstrukcja trochę niedoceniona, trochę w cieniu, w jednej tylko wersji nadwozia, stąd niewiele egzemplarzy na rynku i często nie jest to auto pierwszego wyboru, bo niektórzy nawet nie wiedzą, że coś takiego było. Jest. Kolejna propozycja jest teoretycznie z tego samego segmentu. To BMW 1 pierwszej generacji. Na tej konstrukcji nie poznałem się na początku, żałuję do dziś, ale z biegiem lat, owszem, świetnie się tym jeździ. Napęd na tył to jednak zupełnie inne wyczucie, inne wrażenia, lepsze wrażenia. Ten egzemplarz podesłany przez naszego widza, pana Adama, jest z 2010 roku. Oznaczenie 116i odnosi się do mocy. Powiedzmy, auto ma 122 konie z benzynowego dwulitrowego silnika. Od 0 do setki w 10 sekund to przyspiesza, choć wydaje się ciut szybciej. Auto jest w najprostszej wersji, piankowa kierownica z tego co widzę i być może to jeden z tych egzemplarzy z loterii, które kiedyś namiętnie Państwu pokazywałem. Przebieg to 170 tysięcy kilometrów, cena 22 900 zł. To auto salonowe, bezwypadkowe, według deklaracji, w dodatku regularnie serwisowane. Bezwypadkowe, salonowe i poliftowe. W dodatku również z 2010 roku jest to Audi A6. To końcówka produkcji generacji C6. Świetne auto. Oczywiście każdy by wolał 3.0 TDI z Quattro, ale skąd je brać w dobrym stanie, z niewielkim przebiegiem? Ten egzemplarz jeszcze pojeździ pod maską 2.0 diesel o mocy 170 koni. Do tego skrzynia Multitronic, bezstopniowa, ale o wiele lepsza niż te eksperymentalne wersje sprzed lat. Auto jest ciekawie skonfigurowane, wygląda na zadbane i ma 158 tysięcy przebiegu. Cena to 46 700 zł.
Pierwsza część naszego programu sponsorowana jest przez firmę Corteco, firmę, która produkuje i dostarcza na pierwszy montaż wiele elementów z zakresu tłumienia wibracji, filtrów, elementów zawieszenia, kół pasowych i tego typu niezbędnych w naszych samochodach elementów. A teraz sprawdzimy, co ciekawego wydarzyło się ostatnio i wydarzy w najbliższym czasie w wielkim świecie motoryzacji.
Mamy ostatnio nieco oddechu na polskich stacjach benzynowych, niezależnie od tego, czy tankujemy benzynę, olej napędowy czy gaz. Nie ma się co oszukiwać, ta sytuacja nie będzie trwała wiecznie, a moment, w którym przestanie obowiązywać obniżony VAT, możemy zapamiętać na długo. Jednak nie martwmy się na zapas. Cieszmy, że nie mieszkamy na Węgrzech. Tam też mają bardzo dużo pomysłów na nowy ład w związku z coraz wyższymi kosztami życia i wysoką inflacją. Jak się okazuje, niektóre z nich nie zostały tak do końca przemyślane. Ceny paliw są regulowane, a górna granica zarówno oleju napędowego, jak i benzyny ustalona na 480 forintów, to trochę ponad 6 zł za litr. Super, ktoś powie. Problem w tym, że setki mniejszych stacji benzynowych, choć te duże również, mają teraz kłopot. Zdarza się tak, że hurtowa cena paliwa jest wyższa niż wspomniane 480 forintów za litr. Co ma w takiej sytuacji zrobić właściciel stacji? Sprzedawać drożej nie może. Zamknąć stacji też nie może, bo może stracić koncesję. Może za to wprowadzić limity i to się dzieje. Na przykład można zatankować maksymalnie 10 litrów i tylko 6 klientów dziennie stacja ma ochotę obsłużyć. Potem przestaje sprzedawać paliwo, bo jej się to po prostu nie opłaca. Musi sprzedać je taniej niż kupiła. Sytuacja może potrwać do połowy maja, kiedy to przestanie obowiązywać ten dziwny przepis, chyba że zostanie on zmieniony albo problem w związku z nagłą obniżką cen paliw rozwiąże się sam. Dziwne rzeczy dzieją się też ostatnio w koncernie Stellantis, zgodnie zresztą z przewidywaniami. W końcu to miks tego, co absolutnie najlepsze we włoskim i francuskim podejściu do biznesu. Przejście na auta elektryczne spowoduje konieczność znaczącej redukcji załogi. W tym momencie firma bezpośrednio zatrudnia około 300 tysięcy osób na całym świecie. We Francji 45 tysięcy i przynajmniej 10 tysięcy w ciągu 3 lat straci pracę. Kto dokładnie jeszcze nie wiadomo, jednak problem jest już teraz. Firma, czy raczej odpowiednie działy w koncernie, w trosce o los swoich pracowników zaczęły spamować ich konta mailowe, podsyłać poradniki, jak dobrze napisać CV, informacje o targach pracy lub konkretne oferty z innych firm. E-maile promujące karierę poza Stellantis mają pomóc tym, których zainteresuje dobrowolny program odejść, tłumaczy rzecznik firmy. To szykanowanie pracowników, odpowiadają związki zawodowe. A skoro przy Stellantis jesteśmy, pożegnaliśmy ostatnio kombivany, pięcioosobowe, prorodzinne, nieprestiżowe i jakże praktyczne i w sumie niedrogie auta. A wszystkie Peugeoty, Citroeny i Ople zostały z silnikami spalinowymi usunięte z oferty. Zostały wyłącznie wersje elektryczne. Ale chyba ktoś się kapnął, że to nie przejdzie, że na 100 klientów może jeden się skusi, więc podaję to za polskim autoblogiem. Już niedługo w salonach mają się pojawić wersje ciężarowe, czyli z homologacją na ciężarowe, z przegrodą oddzielającą część pasażerską od osobowej. 5 osób wejdzie, kanapa albo szafa niespecjalnie, chyba że przegrodę zdemontujemy, co wykonane samodzielnie będzie oczywiście nielegalne, ale za to takie auta całkiem legalnie wpadną w inną kategorię emisyjną i przestaną wpływać negatywnie na średnią emisję CO2 koncernu. Do Stanów zajrzyjmy na chwilę. Największym eksporterem aut w roku 2021 okazała się firma BMW, co paradoksalnie nie powinno dziwić. Chryslera w Europie nie ma, General Motors również, Ford ma własne fabryki wszędzie, a BMW w Stanach właśnie, w południowej Karolinie składa dostarczane na większość rynków X, od X3 przez X4, X5, X6 i X7. W zeszłym roku były to 433 tysiące aut, z czego 257 tysięcy trafiło na eksport. Dodam jeszcze, że tytułem największego motoryzacyjnego eksportera firma BMW cieszy się już od 8 lat. Również w Stanach po 8 latach staraniem Toyoty udało się zalegalizować popularne u nas od dość dawna adaptacyjne światła drogowe, czyli te wycinające związki światła obiekty, które moglibyśmy oślepić, jadące przed nami albo z naprzeciwka samochody, w teorii również prawidłowo oświetlonych rowerzystów i pieszych. To dość dziwna zwłoka, ale Amerykanom z wprowadzaniem niektórych rozwiązań, również związanych z bezpieczeństwem, zdrowo się schodzi. Niektóre muszą przejść przez kongres. Jeśli dobrze pamiętam, zakazane są lusterka wsteczne z wbudowanym ekranem, choćby połączonym z kamerą cofania, co oczywiście nie oznacza, że nie można takich lusterek w Stanach kupić. Można, być może można też je zamontować, ale nie może tego zrobić producent auta. Do świateł matrycowych czy adaptacyjnych wrócimy niedługo, bo chyba warto wspomnieć, że wiele osób traktuje je jak sztuczną inteligencję, czyli włączy i przestaje zauważać, że oślepia rowerzystów i pieszych, a że decyzyjność teoretycznie trafia w ręce, no nie w ręce, w procesor czy kod sterujący, kierującemu łatwiej się z tym pogodzić, bo to nie jego wina, że oświetla, że oślepia. On ma nowe BMW albo Audi i to tak musi być. Ale to niedługo. W rejonach związanych z bezpieczeństwem jeszcze zostańmy. Praca zawodowego kierowcy jeżdżącego zestawem nie jest ani lekka, ani bezpieczna. Amerykańska firma Axicle opracowała rozwiązanie, które to ostatnie przynajmniej może nieco poprawić. Gdy dochodzi do przewrócenia naczepy, nie wypina się ona z ciągnika, tylko przewraca, przez co kierowca traci całkowicie panowanie nad pojazdem i takie zdarzenie może się skończyć tragicznie z wielu powodów, również z takiego, że naczepa zmiażdży ciągnik. System TARS wbudowany w obrotnicę umożliwia jej odpięcie w krytycznym momencie, gdy ryzyko przewrócenia zestawu jest niemal pewne. 9 tysięcy osób w samych tylko Stanach ginie lub odnosi ciężkie obrażenia w konsekwencji takich właśnie wypadków. Pytanie, czy podobne rozwiązanie trafi do Europy. Na koniec dwie ciekawostki. Najpierw z Porsche, które inwestuje pół miliarda euro w przebudowę głównej fabryki w Zuffenhausen, tak by budować w niej elektryczne 718 kolejnej generacji. Zarówno Boxster, jak i Cayman mogą się pojawić już w przyszłym roku i będą dostępne wyłącznie w wersjach elektrycznych. Powstaną na wspólnej platformie z elektrycznym Macanem. To trochę niepokojące założenia. Sportowy wóz, słynący z świetnych właściwości jezdnych i SUV. Ja wiem, że platforma to nie to samo co płyta podłogowa, jednak jeśli Państwo pozwolą, entuzjazmu wykrzesać nie potrafię. A co na to wszystko Toyota? Wspólnie z Yamahą buduje silnik przyszłości. 5-litrowy, 8-cylindrowy, wolnossący motor przystosowany do zasilania wodorem. Według Yamahy silnik ten, a to przekonstruowany motor z modelu RCF, ma mieć 440 koni i 540 Nm. I wszystko pięknie, ale czy nie odnoszą Państwo wrażenia, że Toyota sobie z nas dworuje ostatnio? Z nas w sensie z tego przejścia na elektryki przede wszystkim? W zeszłym roku nie mieli ani jednego modelu w ofercie. Wyskoczyli z jednym, a potem pokazali 30 prototypów.
A teraz wodorowe V8. Super, ale przecież ten kolektor wydechowy to jakieś jaja są. Gdzie ten wydech ma iść? Przez kabinę?
Kolejna porcja motoryzacyjnych ciekawostek już za tydzień. Teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. W tej części programu mamy dwa lokowania produktów, czyli firmę AutoDNA umożliwiającą sprawdzenie używanego samochodu po numerze VIN. Specjalny kod rabatowy dla widzów Motodziennika jest w opisie filmu. Oraz mamy tutaj firmę Prodig Tech, która jest producentem tych mierników doskonale Państwu znanych, bo używanych od zawsze i tylko i wyłącznie tych. I tutaj również mamy dzisiaj dla Państwa specjalną promocję.
Kiedyś wszystko było dużo prostsze. Jeśli ktoś szukał auta o prorodzinnym charakterze, miał do dyspozycji sporo samochodów typu minivan, często z trzema osobnymi fotelami z tyłu, a nie jedną kanapą. Były też interpretacje segmentu w postaci Golfa Plus albo Peugeota 307 SW, ale i tak przez lata król był w Europie tylko jeden, to Renault Espace. Auto pojawiło się w sprzedaży w roku 84 i z generacji na generację zyskiwało. Poprawiały się właściwości jezdne, poziom bezpieczeństwa, poczucie komfortu. I to niezłe wozy były tak do 2002 roku mniej więcej, kiedy to do sprzedaży trafiła czwarta generacja Espace. Trochę futurystyczna, bezpieczna, wygodna i faktycznie ogromna. I to mogło być świetne auto, gdyby nie dwa drobne problemy. Słaba jakość i przeklęte silniki. Lista najczęściej występujących awarii to po prostu specyfikacja wyposażenia. Przesadzam, ktoś powie. Oczywiście, że przesadzam, ale oglądałem kilkanaście egzemplarzy i nie trafił mi się jeden, w którym działałoby wszystko jak należy. Poza silnikiem i skrzynią. Oczywiście pod warunkiem, że były to silniki dwulitrowe diesla lub benzyna z turbo. Reszta to dramat. Zaczynając od słynnego 1.9 DCI, równie awaryjnego 2.2, czy w topowych odmianach fabrycznie wadliwego 3.0 V6. Niemniej, Espace produkowano do 2014 roku. Faza czwarta, 2012-2014, to już naprawdę dopracowane auto, jednak sprzedawane w tak śladowych ilościach, że praktycznie niedostępne. A w 2015 roku Francuzi pokazali światu coś takiego, czyli Espace piątej generacji. To już nie był minivan, tylko crossover, co zniechęciło część przyzwyczajonych klientów. Ciągle był to Espace, co zniechęciło kolejnych, i nie był to SUV, co nie zachęciło resztę. Przez 30 lat sprzedano ponad 1 250 000 Espasów, a dobra passa skończyła się na tym właśnie modelu. Nawet we Francji w rekordowym 2016 roku sprzedano ledwie 12 tysięcy egzemplarzy, a w 2020 nieco ponad 2000, mimo że przez pewien czas, myślę, że do tej spektakularnej awarii opancerzonej wersji przed naszym Pałacem Prezydenckim, jeździł nim Emmanuel Macron. Niemniej, to nie jest złe auto, to jest po prostu niepopularne auto poskładane z popularnych, znanych z koncernu klocków. Auto, którym zwłaszcza w dzisiejszych czasach warto się zainteresować, bo można je kupić w dobrym stanie, świetnie wyposażone, za relatywnie niewielkie pieniądze. Na pewno taniej i szybciej niż Forda S-Maxa.
I właśnie takie auto dziś sprawdzimy. Jarek sprawdzi. Jest z polskiego salonu z 2017 roku, pod maską benzyna 1.6 200 koni, skrzynia automatyczna, dwusprzęgłowa, siedmiobiegowa, 75 tysięcy przebiegu. Najpierw korzystamy z baz AutoDNA, by sprawdzić, czy jest sens jechać, zwłaszcza że sprzedający wspominał o jakiejś szkodzie w przeszłości. I faktycznie mamy tę szkodę. Wyceniono ją na około 10 tysięcy złotych, więc to nie mogło być nic poważnego. Więcej wpisów nie ma. Przebieg udokumentowany, więc jedziemy. Pierwsze wrażenie jest bardzo dobre. Auto trzyma linię, nie widać nic niepokojącego. Szczegółowe oględziny zaczynamy od punktu styku zderzaka z błotnikiem, lewy przód, i lecimy dookoła, dokumentując rysy, dołki, nieprawidłowości mogące naprowadzić nas na ślad nieudokumentowanej naprawy. Jednak nic takiego się nie dzieje. Jest jedna dosłownie rysa na drzwiach pasażera, reszta czysta. Pomiary? Mamy tu sporo aluminiowych paneli, dach i błotniki z tyłu są stalowe, a same pomiary nie pomagają w zorientowaniu się, które elementy były lakierowane. Pewnie dopiero po śrubach się domyślimy. Wnętrze również bez zastrzeżeń, żadnych śladów rozbierania, czysto, schludnie, zużycie, zwłaszcza foteli, adekwatne do przebiegu. Pod maską fabryczny porządek, chociaż jedna lampa jest tą, z którą auto opuściło fabrykę, druga rok młodsza. Są też ślady odkręcania maski i błotnika. Silnik jest suchy, zarówno od góry, jak i od dołu, płyn chłodniczy czysty i klarowny. Jazda testowa? Bez zastrzeżeń. Wszystko działa jak należy, silnik ciągnie, skrzynia zmienia biegi wzorcowo. Podsumowując, nie ma się tu do czego przyczepić.
I to wszystko na dziś. Kłaniam się pięknie i bardzo dziękuję. Link do specjalnej promocji przygotowanej przez firmę Prodig Tech na mierniki z wykrywaniem ocynku w obudowie pistoletowej, czyli te, z których korzystamy najczęściej, znajdą Państwo w opisie filmu. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia.